Monika Suder, dzień dobry. Zapraszam do rozmowy Echo dwadzieścia cztery, a dzisiaj ze mną w studiu grupa Do Góry Nogami, czyli pani Dorota Teodorczyk. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Pan Marek Skowroński, dzień dobry.
Dzień dobry.
I pani Agnieszka Swoińska.
Cześć, dzień dobry.
Co to znaczy grupa Do Góry Nogami? Co grupa Do Góry Nogami ma wspólnego z górami?
Na szczęście całkiem dużo i ostatnio coraz więcej. Ogólnie jest to dosyć luźno związana grupa kiedyś praktycznie <laughs> przypadkowych osób, teraz bardzo często bliskich przyjaciół. I pewnego dnia powstał pomysł jednego wyjazdu gdzieś tam po Bałkanach, bo to dosyć częsty kierunek w momencie, kiedy ktoś stwierdza, że chciałby zobaczyć coś więcej, ale niekoniecznie aż tak znanego. Więc powstał ten pomysł wyjazdu do, na Bałkany i zdobycia trzech najwyższych szczytów bałkańskich krajów, czyli Chorwacji, Kosowa i Macedonii. I potem zaczęło się praktycznie poszukiwanie osób do, na ten wyjazd. Było początkowo kilku chętnych, potem gdzieś tam przez internet część się tak naprawdę dostała i poznała. I w sumie to był taki nasz pierwszy wyjazd w dwa tysiące czternastym?
Tak jest, majówka dwa tysiące.
dwa tysiące czternastym roku. No i gdzieś po tym pierwszym wyjeździe, który okazał się całkiem fajną sprawą, w ogóle z mnóstwem przygód i z odwiedzinami na przykład w Kosowie, czego ja się na przykład nie spodziewałam, <laughs> zgłaszając się na ten wyjazd. Okazało się, że lubimy ze sobą chodzić po górach i że lubimy góry. Dla mnie to na przykład było odkrycie i gdzieś tam od tej pory dosyć regularnie i z coraz większym gronem osób jeździmy.
Ale od takiego zwykłego, okej, pójdę sobie w góry, do zdobywania jakichś szczytów świata, no to jest dość długa droga, jak to się zaczęło u was, jak w ogóle zaczęliście się wspinać i, i, i jak stworzyliście taką grupę, która sobie po górach wędruje.
Tutaj tak naprawdę historia każdego jest inna. Niektórzy mhm. marzyli o tym od dzieciństwa, niektórzy właśnie tak jak Agnieszka odkryła tę miłość gór dopiero właśnie na kolejnych wyjazdach. Natomiast ja od dzieciństwa z kolei wiedziałam, że zawsze chcę być w tych górach, zawsze je lubiłam.
A u ciebie jak to się zaczęło?
Ułatwili mi rodzice, którzy często zabierali nas na wyjazdy właśnie albo w góry, albo po prostu poznawaliśmy świat, ale najczęściej właśnie ten kierunek tutaj południowej Polski był mi bardzo bliski i stąd jakby właśnie dalej chcę to rozwijać. Fenomenalne jest to, że w grupie są osoby, które kochają góry, na przykład bardziej tutaj te polskie nizinne, są takie osoby, które właśnie bardzo aspirują do gór wysokich.
Mhm.
Na przykład Marek właśnie tutaj bardzo dzielnie walczy, organizują wspaniałe wyjazdy.
Mhm.
Nie tylko właśnie tutaj nawet w rejon, że tak powiem, europejski, tylko właśnie są kolejne aspiracje, żeby jechać gdzieś dalej. Także w ten sposób właśnie to się rozwija i każdy znajduje coś dla siebie i mało tego, te osoby, które chcą wyżej chodzić po górach, zabierają często, czy motywują te osoby, które mogą po tych niższych pochodzić i w ramach treningów swoich właśnie wyjazdów, przeszkolenia się, sprawdzenia sprzętu Właśnie chodzimy tak naprawdę we wszystkich obszarach.
Mhm. E, tu wspomniałeś, że ty lubisz wysokie góry. To y, opowiedz nam o swojej przygodzie z górami. Jakie szczyty zdobyłeś? Jak to jest, że człowiek nagle pewnego dnia zakochuje się w górach i wspina się gdzieś bardzo wysoko, tysiące metrów nad ziemią.
Przyznam, że ja zacząłem bardzo wcześnie, bo miałem chyba trzy lata, kiedy pierwszy raz poszedłem w góry. Byłem tutaj na Ślęży, niedaleko Wrocławia. I w zasadzie od tego czasu e, zaczęła się moja, moja, moja przygoda z górami. Potem były coraz wyższe, była Wielka Sowa, potem Śnieżka, potem gdzieś pierwsze wyjazdy w Tatry. Mm. W pewnym momencie uznałem, że fajnie byłoby spróbować czegoś innego, być może w innych krajach. E, pojawił się wyjazd do Hiszpanii, na, na Teneryfę, gdzie można było troszkę, troszkę zobaczyć innych gór. E, w międzyczasie udało nam się tutaj właśnie zorganizować ten wyjazd na Bałkany w dwa tysiące czternastym roku, o którym było już wspomniane. E, tam e, zdobyliśmy trzy szczyty e, Korony Gór Europy. E, I wtedy zauważyłem, czy poczułem mm, taką motywację, chęć, żeby spróbować zgromadzić właśnie wszystkie szczyty e, Korony Gór Europy, a w konsekwencji być może rozszerzyć ten projekt o Koronę Świata, czyli najwyższe szczyty wszystkich kontynentów.
To ile tych szczytów Europy udało ci się zdobyć i, i co jeszcze przed tobą? Jaki plan?
Jeśli mnie pamięć nie myli, to mam na, na tę chwilę na koncie piętnaście najwyższych szczytów Korony Gór Europy. Wciąż zostało sporo, wciąż zostały te najwyższe, czyli alpejskie we Francji, we Włoszech, w Szwajcarii. Natomiast wiele obszarów już jakby pokryłem i, i teraz kontynuując te wyjazdy, na które zabieramy coraz to nowe osoby, staramy się odkrywać właśnie te nowe miejsca, nowe kraje.
Mhm. A powiedzcie, jak trzeba się przygotować do tego, żeby pójść w góry i to w góry wysokie? Czy trzeba mieć specjalistyczny sprzęt? Czy, czy, czy to jest bardzo drogie? Czy po prostu szukać jakichś sponsorów? Jak to zorganizować? Mhm. Jak to organizujecie? Kto się u was tym zajmuje?
Może zacznę lekko od swojego przypadku, bo u mnie nie było <laughs> akurat tak jak w przypadku tu Doroty i Marka, że od dzieciństwa wiedzieli, że góry. Ja lubiłam jakieś tam lasy, naturę, ale właśnie w tym dwa tysiące czternastym pierwszy raz poszłam w góry gdzieś troszeczkę wyżej i tak naprawdę one, te góry <laughs> jakby z dołu wyglądają często dużo gorzej niż potem już w trakcie tego wchodzenia. Także okazuje się, że coś, co nam się wydaje wręcz nieosiągalne, jak się zacznie gdzieś tam ten kroczek po kroczku iść, to jednak da się zrobić. Oczywiście nie ma co się porywać od razu na jakieś czterotysięczniki, ale warto mieć świadomość, że jednak dużo rzeczy częściej, często jakby gorzej wygląda gdzieś z zewnątrz. Jak się już człowiek rzeczywiście zepnie i stwierdzi, dobra, spróbuję, to się okazuje, że jednak kurczę, nie jest aż tak źle. Że u mnie się zaczęło <laughs> akurat od przypadkowego postu właśnie na Facebooku o tym wyjeździe na Bałkany i tam zaczęłam.
No ale musiałaś jakoś znaleźć ten post. Czy znaliście się z uczelni, czy szukaliście jakoś tego?
I tak, nie, <laughs> właśnie o to chodzi, że praktycznie, praktycznie się nie znaliśmy.
Ja może opowiem.
Tak.
Tak, to była taka krótka historia, ponieważ kolega na dwa dni wcześniej okazało się, że nie może jechać.
Mhm.
I mówię, no jak nie może jechać dwa dni wcześniej, szkoda miejsca, żeby się nie zmarnowało. Wrzuciłam właśnie posta na pewną grupę y, facebookową, autostopowicze, podróżnik, Są takie grupy, gdzie właśnie mhm.
Mhm.
ludzie sobie szukają towarzystwa do podróży. No i bardzo rezolutnie Agnieszka się zgłosiła, zabraliśmy ją, okazuje się, że to jest najlepsza <laughs> dusza wyjazdowa.
Czyli to był los.
Okazało się, tak, po prostu.
To był los.
I teraz kłócimy się właściwie do tej pory.
I tak działamy.
To jest jedyna rzecz, którą dyskutujemy, kto więcej szczęścia wygrał w tym momencie. Czy my Agnieszka, Agnieszka nas, ale wydaje mi się, że my Agnieszka jednak wygraliśmy bardzo dużo.
Tak. Jak widać, bardzo się lubimy, ale właśnie tak to mniej więcej na tej zasadzie dalej działamy. Szukamy mhm. ludzi gdzieś i kto się zgłosi, ten praktycznie może jechać.
Yy, tak, bardzo często jest tak, że przez te wyjazdy, bo właściwie ostatnio mamy taką tendencję, że wyjeżdżamy co tydzień, właściwie co każdy weekend i pojawiając się w różnych miejscach, schroniskach, często, no wiadomo, rozmawiamy z ludźmi spotkanymi po drodze i to już jest standard właściwie, że ci ludzie jadą na kolejne wyjazdy z nami. Więc jakby to jest też taka nagroda, tak, poszerza się właśnie, powiększa i to jest też taka radosna wiadomość za każdym razem, że ci ludzie widząc, jak się zachowujemy, jakie mamy podejście do gór, chcą dalej z nami jeździć i właśnie odnajdują się w naszym.
Czyli grupa się poszerza. Ale jesteście tacy zorganizowani. Koszulki, wszyscy, każdy z was ma inną koszulkę w innym kolorze, ale e, każda z logotypem do góry nogami, czyli jest i logotyp, e, i koszulki i to jest, jak to, jak to działa? Dlaczego do góry nogami? Jak to się dzieje, że się tak organizujecie? Jesteście taką zwartą grupą.
Jesteśmy tak, znaczy, wydaje mi się, że bardzo zwartą grupą, nawet jeśli chodzi o organizację i wyjazdy. Jeśli chodzi o hasło, to wymyśliła nasza koleżanka Kamila, która razem z nami była na tym pierwszym bałkańskim wyjeździe. Jak już mieliśmy nazwę, poczuliśmy się chyba bardziej właśnie ze sobą związani. Tak poszło. Ktoś powiedział, że zajmie się koszulkami, ktoś wymyślił, że zrobi coś innego dla grupy, ktoś organizuje właśnie, Mark często organizuje wyjazdy dla nas. Jakoś tak samozrzutnie, naturalnie, samorzutnie po prostu się podejmuje tego i te wyjazdy zawsze wychodzą perfekcyjnie. Także jeśli chodzi o organizację, to z przyjemnością odeślę po prostu do Marka. <laughs>
I to jak się organizuje takie wyjazdy? Co trzeba zrobić, żeby zorganizować dobry wyjazd w góry?
Trzeba napisać wiadomość do współuczestników potencjalnych, że jedziemy w góry w tym i w tym terminie. I tyle. I tak.
<laughs> To chyba się samo nie dzieje, coś trzeba przygotować.
Y,
Tutaj Dorota powiedziała, że jesteś w grupie organizatorem, więc no to chyba coś takiego specjalnego robisz.
y, sprawia mi przyjemność planowanie takich wyjazdów, czyli proponowanie szczytów gór, na które możemy wejść, ewentualnie zobaczenie innych miejsc ciekawych w okolicy. Wydaje mi się, że nie mam też jakichś tam problemów, żeby zorganizować taki wyjazd w kontekście takim, żeby być może zaplanować dojazd, transport, noclegi, tego typu, tego typu kwestie poboczne. Tak naprawdę to, to też nie jest tak, że my jako, mm, jako grupa zachowujemy się na tych naszych wyprawach jak wycieczka szkolna. Tutaj każdy ktoś daje, każdy daje coś od siebie w organizacji takiego wyjazdu, yy, dzięki czemu nikt nie ma natłoku obowiązków przy przygotowaniu takiego wyjazdu. Wspólnymi siłami jakby wybieramy plan, wybieramy miejsca, yy, ustalamy szczegóły i w ten sposób to się jakoś, jakoś tak fajnie, naturalnie kręci.
Ale na co trzeba zwrócić uwagę? No bo góry, czy w ogóle takie wycieczki mogą przecież zaskoczyć. Są różne niebezpieczeństwa. So, może się okazać, że nie ma jakiegoś dojazdu. Czy bierzecie to pod uwagę? Jak to organizujecie?
Tak, bierzemy to zawsze pod uwagę i po prostu godzimy się z tym, że sytuacje losowe mogą się zdarzyć i Po prostu musimy, musimy być tego świadomi i, i na to przygotowani.
Ale widzę po minach, że chyba takie sytuacje się zdarzyły, bo się śmiejecie. Jak, co to, co to, co to były za sytuacje?
Zdarzają się czasem.
Takie, które was bardzo zaskoczyły.
Bałkany numer dwa. <laughs> Mieliśmy sytuację, kiedy bardzo mieliśmy napięty grafik, bardzo dobrze zaplanowany wcześniej. Wydawało nam się, że wszystko już nic nam nie może stać na przygodzie, przy, przeszkodzie, wiadomo oczywiście poza warunkami, które były bardzo ciężkie. Mimo majowego terminu okazało się, że właściwie tam jest totalna zima.
Pogoda, tak.
No i w pewnym momencie, kiedy już wiedzieliśmy, że wszystko jest tak dopięte, musimy być tam w danym miejscu na konkretną godzinę, okazuje się, że przed nami skończyła się droga tak po bardzo ciężkim przejeździe dwugodzinnym przez góry, śniegi na letnich oponach naszych, które mieliśmy ze sobą, znaczy w naszych autach. Okazuje się, że drogi po prostu dalej nie ma, musimy zawrócić.
I zawróciliście?
No tak, oczywiście, no nie było innego wyjścia. Znowu przez przełęcze takie na wysokości dwóch tysięcy metrów, po prostu totalnie zaśnieżone i nadrobić całą drogę do innego przejścia granicznego. Także no.
Wydaje mi się, że w takich przypadkach najważniejsze są dwa czynniki. Po pierwsze to jest opanowanie, a po drugie to jest kreatywność. Gdyby tego opanowania zabrakło, być może zaczęłyby się tarcia w grupie yy, z różnego powodu, no bo jest plan, plan nie potrafimy wykonać i, i nagle coś, coś się złego dzieje. Z drugiej strony ta kreatywność, która pozwala znaleźć alternatywny sposób spędzenia czasu, być może inną górę albo inny sposób dojazdu i, i właśnie w ten sposób, gdy dodamy te dwa czynniki do siebie, no to wtedy, wtedy powstaje, powstają fajne pomysły i taki wyjazd mimo nieprzewidzianych zdarzeń się udaje.
To
A powiedzcie, czy to jest prawda, że Polacy są takimi bardzo dobrymi mm, osobami, które świetnie znają góry, które dobrze chodzą po górach? Macie jakieś takie swoje wzory mm, do naśladowania?
myślę, że w ogóle dobrych himalaistów, alpinistów i w historii obecnie mamy całkiem sporo, ale to też widać nawet idąc do tych najpopularniejszych schronisk, schronisk choćby w Tatrach, gdzie praktycznie cały rok są tłumy gdzieś, nie wiem, już nie mówiąc o Morskim Oku, to może niekoniecznie jest najambitniejszy cel, ale choćby w Dolinie Pięciu Stawów zawsze jest tłum, gdzieś tam w, na hali gąsienicowej zawsze jest tłum. I nawet też miałam okazję rozmawiać gdzieś z różnymi obcokrajowcami i byli pod wrażeniem, jak dużo osób w ogóle chodzi po górach i jest zainteresowanych. Także myślę, że też mam wrażenie, że jest coraz popularniejszy to sposób na spędzanie wolnego czasu, gdzieś ten aktywny wypoczynek, ucieczka od tego hałasu i
Ale macie takie y, swoje autorytety, takie górskie autorytety, takich, y, takich właśnie himalaistów na przykład, których myślicie sobie, super, to był świetny człowiek, chciałbym się tak wspinać lub chciałabym się tak wspinać jak on.
Właśnie myślę, że jesteśmy tymi szczęściarzami, że w Polsce mamy bardzo wiele takich autorytetów i aż ciężko wybrać wśród nazwisk. Oczywiście no, gdzieś tam Zawada, Berbeka gdzieś dla mnie są y, świetnymi przykładami i dużo się mogę od nich nauczyć, nawet czytając o ich wyprawach, o ich wypowiedziach. Natomiast y, fascynuje mnie zawsze to, że jeśli y, kilkukrotnie gdzieś y, myślałam o Himalajstach z zagranicy, gdzieś zafascynowana ich dokonaniami, I zawsze byłam znaczy jeszcze bardziej zachwycona w momencie, kiedy odkrywam, że tak naprawdę oni powielali na przykład wiele rzeczy zdobytych już gdzieś tam wyuczonych czy doświadczonych właśnie przez nasz polski himalaizm, przez Polaków. I oni właśnie do nas wracają jakby tutaj po tą treść taką, jak to wszystko się zaczęło, jak to kontynuować i że mają swój pomysł, ale właśnie na bazie tego, co wypracowali Polacy. Więc to jest niesamowite, że właśnie cały świat właściwie wzoruje się tak naprawdę, jeśli chodzi szczególnie o himalaizm zimowy, właśnie na Polakach.
Podczas ostatniego przeglądu filmów górskich w Lądku Zdroju gościł tam wybitny baskijski himalaista Alex Txikon. I padło pytanie podczas y, takiej prelekcji z nim, padło pytanie, czy Alex y, chciałby wziąć udział w zimowej wyprawie na K dwa, na jedyną niezdobytą jeszcze zimą, y, na jedyny niezdobyty ośmiotysięcznik. I Alex powiedział świetną rzecz i ja, ja, ja to sobie dobrze zapamiętałem. Alex powiedział, że on jak najbardziej chciałby wziąć udział w takiej wyprawie, natomiast tylko w charakterze pomocnika, ponieważ jego zdaniem to Polacy ze względu na swoje zasługi dla himalaizmu zimowego powinni zdobyć tą górę jako pierwsi. I to też pokazuje, jakie, jakie panuje e, nastawienie w świecie wspinaczy himalaistów wobec e, polskich himalaistów, polskich dokonań i, no i polskiej wspaniałej historii e, zapisanej w tym sporcie.
Ale jak pewnie oglądacie i, i czytacie te wszystkie bio-, biografie, to wiecie o tym, że bardzo wiele mówi się, że góry właściwie zabierają część życia takiego rodzinnego, że nie można się od gór oderwać. Czy u was też tak jest, że zakochaliście się i tak naprawdę to poświęcacie też część życia i rodzinnego, jakiegoś prywatnego, byleby pójść w góry, że jest w nich coś takiego, że trudno się oderwać. To prawda? Macie tak?
Obawiam się, że już tak. Znaczy ja to u siebie ostatnio bardzo mocno dostrzegam i faktycznie tak jest. Natomiast nie staram się nie postrzegać tego jako poświęcenia, tylko po prostu to jest mój wybór i no, czuję się dobrze w górach, więc jak najbardziej chcę w nich po prostu być i spędzać ten czas.
Czyli jest to jednak taka miłość na całe życie.
Jest jak najbardziej, natomiast y, wydaje mi się, że jeśli jeszcze mogę, to bardziej staram się właśnie zabierać rodzinę bądź przyjaciół właśnie w to miejsce, żeby spędzić ten czas razem właśnie w górach.
Mhm. A w waszym przypadku jak jest?
To się, tak.
Poświęcacie coś dla gór?
Znaczy, to się wcale nie musi wykluczać i myślę, że jak najbardziej można śmiało pogodzić i życie rodzinne i przyjaźnie z górami. Mi na przykład osobiście góry zdecydowanie więcej dały, na przykład jeżeli chodzi o relacje międzyludzkie i grupę takich naprawdę prawdziwych przyjaciół, na których wiem, że mogę polegać. To wszystko dzięki górom. Ale faktem jest, że część decyzji również tych zawodowych często jest gdzieś tam powiązana z tymi górami i one dosyć mocno ważą. I są dosyć ważną, tak jest, nie dość, że
Determinują życie.
Tak, to prawda.
determinują, są ważnym czynnikiem przy podejmowaniu różnych, wydawałoby się, niezwiązanych z górami decyzji, ale też dużo dają nawet w takim codziennym życiu. Gdzieś tam człowiek nagle siedzi w biurze, myśli sobie, kurczę, ale jestem zawalony pracą, nie dam rady, a potem uderza gdzieś tam myślę, ale przecież wszedłem w Alpach na tą wysoką mhm. górę i było, dałem radę, to co to jest ta tam trzy umowy, czy trochę papierów. Także jest ten przekład na życie.
Właśnie.
A tobie, Zabierają część życia góry, czy wręcz odwrotnie?
Wydaje mi się, że to jest sztuka kompromisu, a my jako grupa czujemy się trochę jak rodzina. Więc po prostu łączymy życie rodzinne z życiem w górach.
Tak to sobie tłumaczymy przynajmniej.
Ładnie powiedziane, tak. <laughs>
Ale zwiedziliście kawałek świata dzięki górom i, i, i też będziecie o tym opowiadać już niedługo. Tak. Powiedzcie, kiedy spotkanie, co to za spotkanie?
Tak, właśnie dokładnie piętnastego, trzydziestego stycznia, czyli już ten poniedziałek, odbędzie się spotkanie, podczas którego będą przedstawione trzy prelekcje z naszych wyjść w góry. O jedną właśnie, właśnie <laughs> Marek będzie mówił, prezentował trzy wyjścia, jeśli chodzi o trzy szczyty polskiej, polskiej, europejskiej korony. Będą jeszcze dwie inne prelekcje. Jedna też będzie Agnieszki.
Jedna będzie o naszym wyjeździe azjatyckim, ponieważ troszkę rozszerzamy działalność i gdzieś tam zahaczamy już o <laughs> coraz więcej kontynentów. Także to będzie
Tak, i jedna będzie dotyczyła Piku Lenina, także też bardzo ważny szczyt, jeśli chodzi tak. o polską kulturę, jakby wychodzenia właśnie na azjatyckie wyjścia. Zapraszamy serdecznie, to odbędzie się w infopunkcie na Łokietka pięć we Wrocławiu, także o godzinie dziewiętnastej trzydzieści.
trzydzieści. dziewiętnasta trzydzieści, trzydziestego stycznia, wstęp wolny.
Darmowe,
Oczywiście,
Jak
darmowe spotkanie.
oczywiście.
najbardziej.
A gdyby ktoś chciał pójść w góry, nie wie jak to zrobić, chciałby się czegoś dowiedzieć, to gdzie ma się zgłosić?
Mhm.
I czy musi uważać na to, że się zakocha w tych górach?
A to zdecydowanie, to uprzedzamy za każdym razem, że trzeba się spodziewać poważnych konsekwencji zagrażających zdrowiu. <laughs> Najłatwiej jest znaleźć nas na Facebooku. Tam jesteśmy dosyć często i w sumie tam się też poznajemy z ludźmi. Na Facebooku mamy fanpage Do Góry Nogami. Tutaj logo prezentuję dokładnie takie. Można albo wysłać wiadomość, albo gdzieś tam pod postem napisać. Jesteśmy, bardzo się cieszymy, jak ludzie nas tam odwiedzają i zadają pytania. Chętnie się dzielimy wiedzą. Właśnie można się też sporo nauczyć, bo niektórzy członkowie grupy są naprawdę doświadczeni, mają ogromną wiedzę, czy to o jakiejś wspinaczce wysokogórskiej liny, cokolwiek. I chętnie się dzielą tą wiedzą, także zapraszamy.
A i...
Podpowiemy, zabierzemy na wyjazdy. Te na początek mogą być, no jeździmy też często na jakąś Śnieżkę, Wielką Sowę, Ślężę, cokolwiek, także jak najbardziej można zaczynać bez żadnego doświadczenia, sprzętu.
Czyli małymi kroczkami można,
Dokładnie.
Jak najbardziej.
można zacząć małymi kroczkami. A liczycie na takich nowych um, członków grupy?
Zdecydowanie.
To znaczy oni właściwie są, po prostu jest jakaś część naszej codzienności, że cały czas się pojawiają. Tak jak mówiłam, jedziemy w góry i zazwyczaj kogoś jeszcze przywozimy, także to tak działa.
Tak jest. I wnoszą też często bardzo dużo od razu.
Tak, i często są to niesamowici ludzie, bardzo otwarci. Ja tak może dodam, że też warto przyjść, pojawić się, ponieważ staramy się być w miarę samowystarczalni w naszych wyprawach. I właśnie też można się dużo nauczyć z tego względu, że jakby staramy się zabezpieczyć każdą część, czy właśnie organizacyjną, czy jakąś tam pierwszą pomoc, powiedzmy sobie, wiedzieć, jak to zareagować. I mnóstwo innych rzeczy, jak się przygotować do wyjazdu, czy to letniego, czy zimowego właśnie.
A czy y, góry w takim wykonaniu, jak wy y, się wspinacie, są niebezpieczne? Jak się zabezpieczyć?
No bo himalaiści, no to znamy wiele przypadków.
Przy nieodpowiednim przygotowaniu tak naprawdę każde góry mogą być niebezpieczne i w Bieszczadach są przypadki śmiertelne. Kwestia nastawienia i rozsądnego podejścia. Jednak staramy się gdzieś tam zawsze tą głowę zimną zachować. Marek tu wspomniał o opanowaniu, nawet nie tylko w sytuacjach nieprzewidzianych, za każdym razem. Także myślę, że jeżeli człowiek jest świadomy tego, że no, to jednak nie jest miasto, no nie ma, no, nie mamy jakichś szalonych, chyba nic się tak naprawdę do tej pory w ciągu okresu działalności grupy nie wydarzyło.
Nie wydarzyło, ale, ale też wchodzimy z taką świadomością, że jednak góry są nieprzewidywalne i zawsze może coś się wydarzyć, także bierzemy to ryzyko po prostu.
Jakieś z pokorą. Słowo klucz.
Tak, przyjmujemy z pokorą.
Często się przewijające pokora.
Z pokorą, ale i z miłością i zapraszamy trzydziestego stycznia w ten poniedziałek już.
Stycznia, tak jest. Info punkt Łokietka pięć.
Tak jest.
Info punkt Łokietka pięć. Jeśli Państwo chcą się dowiedzieć, czym zajmuje się grupa Do Góry Nogami i jak zacząć się wspinać, to serdecznie zapraszamy. A moim i Państwa, moimi i Państwa gośćmi była grupa Do Góry Nogami, czyli pani Agnieszka Swoińska, dziękuję bardzo, pan Marek Skowroński,
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
dziękuję, oraz pani Dorota Teodorczyk, dziękuję bardzo.
Dziękuję.